Hello, hello, hello! Witajcie moje gwiezdne przyjaciółki. Słuchajcie, dzisiaj mm, wiadomość y, dla Was od Wszechświata, czyli na czym się mamy skoncentrować, co mamy robić dzisiaj właśnie, mm, to znaczy wtedy, kiedy oglądasz tę wiadomość, tak? Na czym, mm, znaczy w jaką stronę iść, albo czego, co odpuścić, albo no zobaczymy. Zobaczymy, co nam się tutaj pokaże, moje drogie, dzisiaj. Dobra, popatrzmy. I, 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 i. Słuchajcie, wyszły nam dwie karty. Uuu. Pierwsza karta to jest bądź cierpliwa. To, o co prosisz, jest już blisko. Bądź cierpliwa, gdyż najpierw muszą wydarzyć się pewne rzeczy, o których nie wiesz. Uuu. I drugie, oczekuj cudu. Uwierz głęboko, że twe modlitwy zostaną wysłuchane i spełnione. Czyli moje kochane, co? Oczekiwać cudu to znaczy po pierwsze wyrazić zgodę, żeby ten cud się wydarzył, poza naszym oczywiście takim, wiecie, mózgowym rozumieniem. A y, druga, a właściwie pierwsza karta, słuchajcie, to, o co prosicie, jest już blisko. To, co trzeba zrobić, to po prostu rozluźnić ramionka i niczego nie próbować przyspieszyć. To, że coś się nie wydarzy teraz, to wcale nie oznacza, że się w ogóle nie wydarzy. No, to jest moja wiadomość dla Was. Bądźcie gwiazdkami, zostawcie w komentarzu jestem gwiazdą, buziaczkuję i cudowności życzę. Gwiezdności. Pa!